Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam przygotowanych dla Was 5 porad fotograficznych. Prosiliście mnie o to, żebym przygotował właśnie dla Was takie porady. Pytałem Was na Snapchacie, jaki temat Was najbardziej interesuje. Mieliście kilka do wyboru i zdecydowanie wygrało 5 porad fotograficznych. Dlatego właśnie przygotowałem dla Was kilka ciekawych nowinek. Niezbędne do tego obiektywy czy aparaty mam przygotowane tutaj na stole. Dobra, nie ciągniemy tego, lecimy z koksem. Pierwsza porada. Fanfary. Pierwszą poradą jest filtr UV. Tak jest. Jest to najczęściej stosowany filtr w aparatach. Otóż chodzi o to małe coś. O co chodzi i dlaczego o nim mówię? Każdy, kto kupuje aparat, mając nowy obiektyw, czy to lepszy, czy gorszy, powinien zaopatrzyć się w taki filtr UV. Dlaczego? On jest najbardziej popularny z tego względu, że zabezpiecza wasz obiektyw. Właśnie o to chodzi. Dzięki temu, że mamy ten filtr. I teraz wszelkie brudy, dotknięcia, porysowania idą na to szkiełko, idą na ten filtr. Jest to naprawdę świetna sprawa, dlatego że mamy zabezpieczony obiektyw, który będziemy chcieli w przyszłości sprzedać lub po prostu, żeby dłużej nam wytrwał. W przypadku transportu, sesji plenerowych nad morzem czy gdzieś indziej mogą się dostać jakieś piaski i inne rzeczy. Bardzo dobrze to zabezpiecza nasz aparat. Jest jednak jedna bardzo ważna sprawa. Kupując filtr UV, pamiętajcie, żeby nie kupować tych najtańszych. Jest kilka minusów. Jak kupicie tani filtr UV, to może się Wam zakleszyć z obiektywem. Przy bardzo wysokich temperaturach okazuje się, że te plastiki się rozszerzają, napęczniają, nawet nie wiem w sumie jak to ująć, ale serio, później jest problem ze ściągnięciem. Kupujemy taki po średniej cenie. Ja naprawdę uważam, że wystarczy ten po średniej cenie, nie za jakieś 20-40 zł, ani te za 200-300 zł, tylko można kupić takie za 100-150 nawet i macie bardzo dobre filtry. Dlatego pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć zadbane obiektywy i nie chcecie ryzykować, kupcie ten filtr. Porada numer 2. Poradą numer 2 jest rozmycie. O co mi teraz chodzi? Bardzo wiele osób zastanawia się, jak zrobić, żeby był ten super taki efekt, żeby tło było jak najbardziej rozmyte za modelem i tak dalej. Możecie kupić, oczywiście, jeżeli macie fundusze. Im droższy obiektyw, tym często jaśniejszy. A jeżeli chodzi o jasność obiektywów, chodzi mi o tę literkę F, ukośnik, na przykład 1.8. Tu możecie teraz to zobaczyć. Każdy obiektyw ma napisane, jaką ma jasność, czyli przysłonę. Przysłona naprawdę może być różna. Im jaśniejszy obiektyw, tym większe rozmycie. Lub są jeszcze inne na to sposoby, czyli nieważne, czy mamy mały obiektyw jakiś amatorski typu 18-55 mm, wystarczy zoomować. Im większy zoom, tym większe rozmycie tła. Pamiętajcie, zoom równa się większe rozmycie. Jasny obiektyw równa się większe rozmycie. Trzy sposoby na uzyskanie większego rozmycia to zoomowanie, jasny obiektyw, przysłona lub trzecie to jest pełna klatka. Są dwa rodzaje aparatów.
Są amatorskie aparaty i są te profesjonalne pełnoklatkowe. Pełna klatka zdecydowanie daje Wam większe rozmycie i lepsze możliwości. Nie będę bierał szczegółów, czym się różni pełna klatka od niepełnej klatki. Technicznie nawet nie jestem w stanie tego dobrze wytłumaczyć, bo też się super na tym nie znam. Ja Wam tylko przekazuję wiedzę, którą ja mam w głowie, mniej więcej, żebyście mogli coś zrozumieć. Podsumowując, trzy sposoby na uzyskanie większego rozmycia to zoom, jasny obiektyw, pełna klatka. Teraz czas na poradę numer 3. Poradą numer 3 jest lampa błyskowa. O co dokładnie mi chodzi? Chcę Wam powiedzieć o tym, że staramy się nie używać lampy błyskowej. Dlaczego? Lampa błyskowa bardzo często nam po prostu przeszkadza. Potrafię być tak, że w ciągu dnia jestem na sesji zdjęciowej, ja patrzę, a fotograf używa lampy błyskowej. Takie nieraz ktoś się zastanawia, czemu używa lampy w ciągu dnia? To są zupełnie inne efekty zdjęciowe, których ja osobiście nie lubię, bo dla mnie są takie sztuczne, nienaturalne, niefajne. Czytałem kiedyś o takiej fotografii, który używa lampy błyskowej tylko i wyłącznie w bardzo krytycznych warunkach, a tak naprawdę właściwie nie używa ich wcale. Czy on jest w kościele, gdzie jest ciemno i robi śluby, czy to jest w ciągu dnia, czy gdzieś indziej, stara się po prostu mieć dobre obiektywy, dobry aparat, ustawić odpowiednio i robić bez lampy. Jest kilka minusów z taką lampą właśnie. Nie dość, że są nienaturalne kolory, bardzo może to przeszkadzać modelowi. W kościele, jeżeli fotografujemy śluby, to co? Przeszkadzamy gościom. W kościele jest kategoryczny zakaz używania lamp błyskowych, a i tak się zdarza, że fotografowie to używają. Zwracamy na siebie uwagę, przeszkadzamy gościom, przeszkadzamy parze młodej i księdzu, który prowadzi tą mszę. Dlatego nie polecam używania lamp błyskowych, ale i w tym momencie, jeżeli chodzi o lampy błyskowe, nie używamy tych wbudowanych w aparacie. Chciałbym Wam pokazać, żebyście zwrócili na coś uwagę. Mamy dwa aparaty. Jeden z nich to jest pełnoklatka, drugi to niepełnoklatka. Czyli jeden to jest profesjonalny aparat, drugi amatorski. Czym one się różnią? Profesjonalne lustrzanki nie posiadają wbudowanych lamp błyskowych. Amatorskie mają wbudowane lampy błyskowe. Te małe lampy błyskowe gówno dają. Ich się nie używa, ja ich nie używałem nigdy. One są po prostu do dupy. Są wbudowane tylko po to, żeby właśnie jakiś amator, który się bawi, mógł je używać. Ja ich nie polecam. Dlaczego tutaj tego nie ma? Bo oni dobrze wiedzą, że profesjonaliści nie używają takich lamp, tylko jeżeli muszą, używają lamp dołączanych. I w tym momencie bezprzewodowa lampa wygląda o tak. Pro, amator. Wbudowana lampa to jest to, dołączona to jest to. Podobno rozmiar nie ma znaczenia, ale w tym wypadku ma. Jeżeli ktoś już musi używać wbudowanej lampy, bo nie stać go na taką lub nie ma takiej potrzeby, a jest jednak takiej sytuacji, gdzie naprawdę trzeba to użyć, jest też możliwość, żeby ją jakby poprawić. Nigdy nie fotografujemy bezpośrednio do ludzi. Lampa nigdy nie jest skierowana w tą stronę, żeby błysk odbił się od sufitu i delikatnie opadał na twarz modeli. Fotografujemy sufit. To niestety nie ma takiej możliwości, dlatego podobno można do tego dokupić coś na rodzaj dyfuzoru, tak mamy tutaj, który ma za zadanie zmiękczyć nam światło I jednocześnie pozwolić na rozproszenie w inne kierunki. Także jeszcze podsumowując, lampy błyskowe nie używamy wcale, nie polecam tego, a jeśli musimy, to pamiętajcie o tym, żeby używać dołączanych lamp, a jeżeli już używamy lampy błyskowej, pamiętajcie, że warto zaopatrzyć się w taki dyfuzor. To też kosztuje 15-20 zł, a jest też niezbędne. Nasz model będzie miał dużo większą skórę, będzie dużo lepiej wyglądał. Plus, pamiętajcie, nie kierujemy na wprost, tylko kierujemy do góry. Przechodzimy dalej. Porada numer 4. Poradą numer 4 są karty pamięci. Polecam używać ich kilka. Jeżeli ktoś z Was fotografuje na ślubach lub ma taki zamiar, warto zaopatrzyć się w kilka kart pamięci. Nie dość, że w każdej chwili może się okazać, że nagle nam jakaś nie działa, wykazuje nam jakieś problemy, może się zdarzyć coś takiego. Ja tego nie miałem, ale zdarzyło się coś takiego, że znajomy mówi, że wkładał i cały czas mu się wyświetlała po chwili, że formatuj, formatuj, formatuj. Nie miał żadnej innej możliwości, a nawet jak chciał sformatować, błąd, błąd, błąd. Karty są wadliwe. Kupujcie te droższe, kupujcie znanych marek, plus zaopatrzcie się w kilka kart. Ale co próbuję Wam jeszcze powiedzieć? Jest taka fajna ciekawostka, żeby nie używać jednej porządnej karty typu 128 giga lub większą i używać jej przez cały dzień, na przykład przez cały reportaż. Jeżeli mamy podział na przygotowania, ceremonię ślubną, wesele czy plener, mamy inne zlecenia i mamy kilka tych zleceń, nie ryzykujmy, że możemy coś stracić. O co chodzi? Wkładam tą kartę i robię zdjęcia podczas przygotowań. Jadąc do kościoła, zmieniam kartę, wrzucam drugą. Każdą część pracy lub każdego klienta, jeżeli mam kilku dziennie, dzielę na kilka kart. Dlaczego? Jeżeli zdarzy się, że zniszczy się karta, mam nadzieję, że tak się nie zdarzy i Wam tego też nie życzę, to stracimy ewentualnie jedno zlecenie albo jedną część wydarzenia, a nie, że stracimy wszystko. Aczkolwiek raz miałem taką przygodę. Zdarzyło mi się coś takiego i straciłem dzięki temu, <laughs> nie, niestety, ale straciłem przygotowania. Dogadałem się z panią młodą, obrobiłem jej więcej zdjęć, przepraszałem ile mogłem, dodałem jej jakieś inne gratisy. Udało się ją udobruchać, aczkolwiek mimo wszystko straciła te zdjęcia z przygotowań. Mógłbym się tym nie chwalić, bo dla mnie to może być antyreklama, ale tak nie jest. To nie jest nasza wina, że pada tutaj technologia, na którą my nie jesteśmy odpowiedzialni. Więc w tym momencie i tak na swój sposób, jak widzicie, staram się to jakoś zabezpieczać, pilnować. Więc polecam mieć kilka kart w razie czego. Lecimy. Ostatnia porada, proszę Państwa. Ostatnią poradą jest co? No właśnie. Uwaga, fanfary. Porada numer 5. A teraz taka ciekawostka. Porada numer 5 nie będzie tu w żaden sposób pokazywana. Porada numer 5 jest bardziej też moje doświadczenie życiowe, ostrożność. Chcę Wam powiedzieć, co możecie robić, jeżeli podróżujecie samochodem, żebyście nie ryzykowali utraty sprzętu. Stłuczki, wypadki się zdarzają. Wiadomo, jadąc samochodem nigdy nie wiesz, na kogo trafisz. Samochód się uszkodzi, ktoś Cię wiedzie, stłuczki, wypadki, różne rzeczy się zdarzają. O co mi chodzi? Pakując cały sprzęt, nie staram się trzymać tego sprzętu w bagażniku. Trzymając na miejscu pasażera sprzęt, ryzykujesz tym, że ktoś Ci otworzy drzwi, zajrzy przez okno czy wyrwie. Bardzo często zdarza się, że kobietom kradnie się w ten sposób torebki. Latem jeżdżą z otwartymi oknami, albo drzwi są po prostu niezakluczone, więc złodziej po prostu na światłach szybko podchodzi, łapie i ucieka. Masakra. Bardzo łatwy sposób, a dużo ludzi tu nawet nie wie, że tak się dzieje. Ja staram się zakluczać drzwi, albo mieć okna nie do końca otwarte, albo przede wszystkim niczego nie trzymam na siedzeniu obok.
Tak samo jest w tym wypadku. Nie trzymajcie tam torby, nie trzymajcie tam swoich aparatów na wierzchu, trzymajcie je z tyłu. Jeżeli ktoś wam wjedzie kiedyś w tyłek, bo to się najczęściej zdarza. Najczęstszą stłuczką jest to, że ktoś wjedzie komuś w dupę. Bo nie wyhamował, bo nie zagapił się, nieważne. Jak wjedzie wam w dupę, nie zniszczy wam tego plecaka, bo w bagażniku tego nie mieliście, bo na tylnym siedzeniu było. Z tyłu torba, pasażerowie z tyłu są zawsze najbardziej bezpieczni. Wiem, że to jest może taki dla niektórych bzdet, ale wydaje mi się, że jest to dobra porada, żebyście po prostu pilnowali w ten sposób swój sprzęt. Tym samym chciałem Wam podziękować, że dzisiaj byliście tu ze mną i oglądaliście i słuchaliście, co miałem Wam do przekazania. Jeżeli interesuje Was, żebym przekazał Wam coś jeszcze, napiszcie po prostu w komentarzu, jakie macie pytania, co byście chcieli wiedzieć, chętnie Wam to przekażę. Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Chciałbym, żebyście pamiętali o tym, że są to tylko porady fotograficzne i są to tylko porady moje, jako Mateusza, który po prostu robię sobie zdjęcia. Nie jestem jakimś profesjonalistą. Osobiście nigdy nie ukończyłem żadnych szkół fotograficznych, nie chodziłem na studia fotograficzne, jestem samoukiem. Nie chcę, żebyście myśleli o tym, że to wszystko, co mówię, to coś musi być. Jak sama nazwa wskazuje, są to tylko i wyłącznie porady, które mam nadzieję, że mogą Wam się przydać. Ja też nie wszystko z góry wiedziałem i staram się w tym momencie przekazać to Wam, żebyście ewentualnie mieli ułatwione zadanie w świecie fotografii. W takim razie dzięki za obejrzenie tego filmu, a jeżeli byście chcieli jeszcze jedną poradę, jeszcze jakieś informacje, po prostu napiszcie. A jeżeli zobaczę, że są jakieś łapki w górę pod tym filmem i miłe komentarze, to znaczy, że jesteście tym zainteresowani i chętnie stworzę kolejny film z 5 poradami fotograficznymi. W sumie tak mogę robić bez końca. Jeśli chcecie więcej filmików, piszcie, dajcie łapki w górę. Mimo wszystko te łapki zawsze są miłe dla oczu i sprawiają, że wiem, że ktoś jest tym zainteresowany albo komuś po prostu spodoba się ten film. Także łapki, komentarze, piszcie prywatnie, jak tam wolicie. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!